Hej, ktoś tam zapytał, czy warto spotykać się z kobietą, która... Dobre pytanie. Ale patrząc z mojej perspektywy, a moja perspektywa pewnie jest uboga, ponieważ moje horyzonty są bardzo małe, ja osobiście nie odważyłbym się na coś takiego. Mając tyle lat, co mam, mając takie doświadczenie, jak mam, nie odważyłbym się na taki ruch. Ale ty, jeżeli jesteś tak odważny, masz takie horyzonty, to tylko ci w cudzysłowiu pogratulować, że wybierasz takie kobiety i że zadajesz takie pytanie.